Brawo, witamy nasze jury. Brawo, brawo. Przed państwem. Groźny policjant, ale w środku różowy, Michał Pieróg. Brawo! Nasza ozdoba, ta jedyna, najpiękniejsza gwiazda. Nie, nie. Weronika, brawo! Tak, tak. A teraz czas na tego najprzystojniejszego, jedynego, wspaniałego, uroczego. Brawa dla Augustyna! Chcielibyśmy zacząć dzisiejszy program. Nasze gwiazdy. On, bożyszcz nastolatek, zdobył sławę dzięki naszemu programowi. Ona, entuzjastyczna, pełna energii dziewczyna. Powitajmy ich gorąco. Arek i Jojo Justyna! Brawo!
I będzie coś specjalnie dla was, dziewczyny.
Normalnie zrobimy super show, będzie świetnie, zobaczycie.
I będzie coś specjalnie dla was, dziewczyny.
Normalnie zrobimy super show, będzie świetnie, zobaczycie.
Look at you, getting more than just a re-up. Baby, you got all the pockets with the strings up, making every girl want call up like to see 'em. I know what you are, what you are, baby. Womanizer, woman, womanizer, you're a womanizer, oh, womanizer, oh, you're a womanizer, baby. You are, you are. Womanizer, womanizer, womanizer.
Brawo, brawo! To było naprawdę niesamowite. Piękny ten układ, nawet widziałam, że dziewczyny mdlały. Arku, coś się psuje? Arku, jak się czujesz, jak fanki chodzą za tobą wszędzie, nawet do toalety?
Bosko, a chciałem powiedzieć, mikrofon się mnie boi. Jestem dobry w pierwszej pomocy chyba.
Moment, mamy... O, już jest okej. Co z tą pierwszą pomocą?
Że jestem w niej naprawdę bardzo dobry, więc polecam się.
Dziewczyny, Arek czeka, Justyna zmęczona.
Niesamowicie było po prostu.
Ale byłaś naprawdę pełna energii. Co na to nasze jury? Michał?
No, ja uważam tutaj, że w ogóle nie było synchronizacji. Nie podobało mi się kompletnie. Jestem w ogóle zawiedziony, nie wiem, jak wy się tutaj dostaliście do tego etapu, ale to była kompletna porażka i... Sorry.
Dziękujemy bardzo. Weroniko, powiesz coś miłego?
Oczywiście dla mnie, kiedy ja naprawdę patrzę na Arka i widzę w nim takiego prawdziwego mężczyznę. Naprawdę, Arek, kiedy rozpiąłeś swoją koszulę, naprawdę dla mnie to było, jakbyś otworzył swoje serce.
Augustin?
Cały czas czekałem, żeby zobaczyć was razem i wiedziałem, że będzie dobrze.
Augustyn, jesteś stary i nie widzisz.
I naprawdę było dobrze. Przepraszam, może być troszeczkę ciszy. Było naprawdę dobrze i wiecie, te podskoki, te partnerowania, ja wierzę, że możecie już wszystko. Naprawdę było super. Jestem na tak.